They're running from me.
Witam, witam. Zagramy sobie dzisiaj tą scenę. Ale ja mam straszne włosy dzisiaj, no. No i tak idę sprzątać łazienkę zaraz, więc... Tak będę, jak będę kabinę szorować, to się same myją piękność, nie będę musiał się myć dzisiaj znowu. No to jest dwieście I Q przecież. Czekajcie, my gramy Senną... E, taką Senną na saporcie, zwykłą.
The gun's not heavy after all the fear I've been carrying.
Dobra. Trochę za głośno mówisz. Nowa Senna jest. Ja nie grałem jeszcze, bo ja teraz ogólnie mało tych buildów testowałem i w ogóle obserwowałem, ale spod Graspa i się Frozen Malleta raszuje. Nie wiem, czy jest sens grania tej runy, co slowuje, jak gracie Malleta, nie? Chyba nie ma. A Grasp jest spoko, bo Font of Life będzie działać zawsze, jak autoatakujecie. Ona robi tą taktykę, że weźmie te basiki? Tak, kurde.
If they did, they're
A tam piętnaście golda weźmie. Jezus, to na serio trzeba spinać dupsko, żeby coś takiego robić. Ale dobra. I jeszcze mamy Revitalize, czyli też zwiększenie heali. Co nie wiem, czemu tu stoimy, Varus, a może pilnujemy po prostu blue buffa. Trochę golda tam zebrała, trzydzieści, trzydzieści, nie? No nie jest to najlepszy matchup dla mnie. Znaczy matchup, no. Jak gracie Senną, to wolicie grać na jakiegoś Melasa, na przykład na Tarika jakbyśmy grali.
they you name my heart, or you find your own.
Klinika? Co to dzwoni? Nie, na odcinku, halo. Czekajcie. Żyje jeszcze tam Varus, ja muszę zobaczyć, co to... Anulowałem, ale nie wiem kto. Dobra, nieważne.
Out of the lantern, hell.
No i dusza wyleciała, trzeba było ponarzekać, tylko że telefon dzwoni. To jest klinika, to trzeba walczyć. To jest cała klinika? Nie jest. Sraka w gaciach jest, o.
I don't think it's not an option.
No to wezmę, bo duszy trochę, trochę traduję, nie? Jak nie ten basic, co na... Można anulować basic w ogóle od niej?
It's just nice not to be in catacombs.
Kot wkurzony. Pizgać kota. Szujmy ich hardo. Nie mam jak, nie ma jakiej pomóc w ogóle po dobijanie.
Fall behind? Follow the screams.
Dobijaj to, Varus! Uciekamy? Kurde, właśnie Taric dżungla to są straszne te.
The mist is not
Co jest next level Fizz? Co się stało? Ale to jest nudne granie na Yuumi, no mogę to zbanować, sobie zapomniałem o tym.
Czemu on ucieka do tyłu ten Varus? Już mnie to tiltuje. On leci, on leci sto procent na mnie, żeby mi trzeci base wbić. On też spieprza do tyłu. Full H P Varus. Już widzę, że ta linia będzie świetnie zabawna, jak ja już widzę tego chłopa.
He can keep
No widzieliście, krok do tyłu zrobił. Ja, ja muszę kajtować. Na pewno wygrają Olina, nie? Na pewno. Yuumi wygrał Olina na pewno, na początku gry, która nic nie robi. Idą do ciebie tam, misiu.
It's always dark on the horizon if you only look for the storms.
Przerzuć, nie wiem, cokolwiek. Nie wiem, czy oni chcą zabić tego misia. Przepuszujmy to po prostu. Czemu to próbuję jakoś frizować, głupio?
The only way out of the mist is through it.
O, spieprzyłem to. Myślałem, że będzie w tamtą stronę tam lewać. Wow, misiu w ogóle jakieś bufy dostał, jest teraz niby Godzillą jakąś, mocny jest. No, jeszcze bym pograł jeszcze raz misiu. To z gacia w srakach, więc mu nie można ufać za bardzo.
Lucian always lied, but I was only changed.
Troszkę duszek tam w farmie, nie jest tego jakoś super dużo, ale... I Graspa jeszcze stakuje. W sumie jest fajne, bo ta Senna jeszcze bardziej się teraz skaluje. Ale dalej ma ten problem, że jak w nią wbiją, no ale w sumie to każda A D carry ma.
I'm here to save them all, living and dead.
I każdy taki, powiedzmy, support def- defensywny. Jak się w niego wbiją, to jest dupa. Kurde, jakby Ignite jeszcze, to może by umarła, nie miałem range'a.
The screams of the abyss are so loud, you can't hear your own.
No, trochę to spie... No, coś tu szło, ja bym uciekał. No uciekaj, no, co komę? Przecież tutaj jest chłop.
Personal, I'm not nice.
Będziesz zrobi tego smoka.
The last blessing.
A chcesz zostać? Ja bym cofnął chyba.
By the time I'm done here, dying will be the easy.
Ja się tu wypierdzielę, coś czuję. Oni jeszcze Exhausta nie użyli i mają heal'a. A Varus też ma Exhausta, czyli bez heal'a gramy. Możemy to spuszować.
My blood still flows, but I'll never be the same.
Dobiją ten Arrow jak trafię. Jakby z W rzucił. No nie ma kota, to jeżeli teraz nie zabijemy... O Boże, nawraca ten znowu świnia.
All this pain, it's not
Dobra, nie ma flasha już. Ja bym cofnął, kot zaraz przyjdzie. No Taric bije z tych autoataków na tym attack speedzie.
Each stone a
No teraz by no, chłopie, no nie. Staniemy teraz. E, to się z tego składa, nie? No głupio się składa trochę tego. Znaczy to jest jeszcze spoko to, ale na butach chyba poczekam.
living my best life. My best second life.
Ma lethality, więc jest okej. Plus pod kometkę Varus. A powinniśmy to mnie bardziej spizgać, bo to jest Vayne. No ale ciężko jest z tym kotem, szkoda, że go nie zabiliśmy, no. Myślałem, że rzuciłem Ignite'a, bo się tyle speli na tej kocie na, nawaliło te Evarusa i myślałem, że to jest Ignite, a to były gry słoncy z tego, z tej, z tej kupy. W sumie szkoda, że nie ma to, znaczy to było ułatwienie, żeby widać nad kimś, jaki efekt ma na sobie. Bo wiem, że widać tam, że slip i tak dalej, ale jak rzucicie Ignite'a, to jest to samo kupsko, co jak gry słońce przecież dacie, czy mi się wydaje. Znaczy to tak płonie trochę komuś, ale ten... Na Yuumi, sorry, Yuumi samej sobie nie widać, jeszcze mam jakiś płomień na niej widzieć. Nie ma pinków.
It's harder to hold a hand than hold a gun.
Znaczy ten mallet jest ok, ale tych tracimy, cooldowny strasznie opóźniamy. Ja nie wiem, co się dalej składa Lethality? Czy Lethality będzie tak opóźnione?
I'll get us through this.
Bić kota. Ładny, ładny, z W trafił. Bardzo ładnie. Nie wiem, co oni teraz odwalili. Myślałem, że już rzucił W.
Small talk wasn't really part of my training.
Znaczy Q z W. Jak trafimy kot, ja bym go dajwował nawet.
If life is my
O, ja przytankowałem co mogłem, mogłem znajtować też w sumie, też moja prawda taka. Ja spróbuję to spuszować. O nie, idzie ta świnia.
past is irrelevant.
Nie zdążyłem erki wcisnąć.
Journey.
Kurde, jakbym zdążył przed tym stunem wcisnąć, jak klikam jak powalony, nie wiem, co chodzi. Bo mnie wtedy, bo wyrzuciłem, nie? Dlatego. Dobra, nie ma flasha, ale... Jakbym rzucił erkę, to jeszcze bym ją zabił najpewniej, tak mi się wydaje, ale whatever, dobra, nie tiltujmy się na głupiej grze.
Died again.
Ale dziwne to było, kliknąłem moim zdaniem jak skurczybyk.
Must be getting pathetic. Light should teach us not to fear the dark.
A ten Taric też mógłby odpocząć, bo na tym bocie już trzy razy był.
Nie wiem, czy tu erkować? Najwyżej na dobitkę, tak na shielda to nie ma sensu. Zabili ładnie. Ładna jest ta Irelia, ta E G.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried. Death is drawn to my blade. I remember my nightmares. Wish I could remember to dream.
Szkoda, że ten połk Varus z Yuumi gra, no ale no Varus chyba i tak jest tak dobry, że nie jest to głupie granie go po prostu. Jestem ciekaw, czy Alina z nimi wygramy.
Kill him twice, just to be sure.
Miałem trzydzieści sześć dusz, to jest dobry wynik.
Pain doesn't own you.
O, po Ryu i to przeleciało, ale nie. A Kugaspar rokuje, lol, ale nie wiedziałem. Dobra, fajne to jest. Ja mam też lifesteal z runek, to troszkę się tam wyleczę.
Death doesn't leave scars.
Ja muszę na Erkę patrzeć, bo jestem ślepy.
Let go.
Jedna dusza jeszcze, będzie cacy.
Those trapped in darkness must the most.
Znowu ten idzie Taric, Golas.
I that
Kurde, zły jestem, bo to mogło być fajny place, by to było zmarnował flash. Znaczy, bo ten shield jest mocny na tym. No dobra, to ja udaję, że się boję bardzo. Jak teraz wbiję, to się skapnął. Ja nie wiem, czemu Varus się w krzaku chowa, kiedy on ma, kiedy on ma erkę swoją.
Hunted by the forces of darkness.
Nie rozumiem tego, naprawdę.
Okay, I can make this work.
Nie, nie wiem, co to miało być. No ja też właśnie pytajnik tobie powinienem dać, ziomuś. <laughs> No teraz tutaj są schowani, to ich można zabić?
Call me not.
Dobrze, że nie umarł ten Varus, bo byłaby dupa.
This is not my enemy.
Będzie sfidowana Irelia przynajmniej. O, ładny tepek, ładny. O, już raczej to, jak ta Irelia jest sfidowana, to... A nie wiem, czy ten Varus tam podchodził w ogóle, przecież to było pewne, że oni w niego wylecą.
By the time I
Wiecie, ja jeszcze mogę wytować, bo mam te moje E, te moje jest tak, no w sumie może powinienem z nim stać, no ale... Możliwe, że jakbyśmy stali razem, to by nie wyszli stamtąd. Tu sobie drogę ucieczki ewentualnej zabrałem.
Jakaś dusza w matrycie. Mam jeszcze jednego? Mam jeszcze jednego. Dobra, to gdzieś tutaj mogę dać. No bo i tak, ja tak, i tak je resetuję, nie? No to... Dobra, jest ten Gauntlet, raczej Frozen Mallet.
My blood still flows, but I'll never be the same.
Do tej jedynki może na mida mogliśmy zrotować teraz z Varusikiem. Czy on nie gra źle, ale na przykład nie rozumiem, czemu on się w krzaku chowa z Volibearem, to powinno być na odwrót. Że on zostaje sam i support na przykład rotuje, nie? Mieliśmy tu pinkę. Albo że zostajemy po prostu i Volibear podbiega, jak trafi R-ką, bo to Merkę nie jest jakoś.
Sentry, wife,
Ona tego tumble, ja bejtuję cały czas tego tumble, jak widzicie, rzucam W, to każde moje W to jest tumble o dwa, no może nie każde, ale większość, nie?
romance. When can I just be When can I be me?
I on wtedy ma takie cztery sekundy, gdzie on może R-kę po prostu w ryj sprzedać. Nie zmieniłem tego trinketa, bo się zagadałem znowu. Na tym gdzie coś zrobimy next level please? O Jezus. Dobra, no ładnie zagrał.
I'm here to save the world, living and dead.
Nie ma R-ki Yuumi, więc raczej to przeżyje. Co na tym bocie tak ten Taric się przy, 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 przyciął? W kota z metra strzela. Rozstrzelany. No tutaj może być ten Taric, więc uważaj. No no, nie farmi tak źle ten Taric, ma trochę tych C S-ów.
Always dark on the horizon if you only look up during storm.
Powinien się mana kończyć, bez blue powinien być strasznie słaby. No jest tutaj znowu. Nie powinna mnie dogonić. No ja mogę na tym sprawdzić na R-kę. No go A F K. Daj trochę dusz, Taric. No nie wiem, no chłopie, co ci mi powiedzieć? To, że on przyszedł na chwilę i ty, i ty się go przestraszyłeś, to nie znaczy, że on nie wróci za sekundę. No o co mu chodzi temu Varusowi?
The gun's not heavy.
To wcale tak trzy, cztery, trzy czwarte ganków na solo kolejce nie wygląda, że ktoś przyjdzie zajrzeć i potem wiecie, potem zabije. Dostał. Nie wiem, czy go zabiję. Jak streszuję, to go zabiję, Erko. Kurde, i tak umarł. Nie mam na ciebie healka niestety, koleżko. To przesadził, mógł, mógł pójść do tyłu i zresetować agro wieży. Znaczy, no nie wiem, ja bym tak zagrał, nie? I skoczyć erką z powrotem. A ja chyba w takiej sytuacji powinienem leczyć, a nie zadawać obrażenia, też mi się wydaje.
The past is old.
A nie mam na Lethality przedmiot. A buta chyba trójkę dalej się gra.
I believe
Chociaż tu merce byłyby spoko na nich. A mi się wydaje, że ja nawet nieważne jaki C C dostanę, to i tak umieram.
it's harder to hold done.
Z nim po duszę. Dobra, no to jest katapulta i relka.
Out of the storm. Bound to the stones, bound to each other.
Jakaś dusza może wyleci?
Fall behind,
O, dwie nawet. No, pięćdziesiąt trzy duszy, no patrząc, że na Yuumi grałem i na Vayne, to nie jest tak źle. Bo na takich, wiecie, ziomkach się ciężko te dusze farmi. Ja kupię te antyslowkowe buty i coś takiego zrobię. I ten trinket w końcu zmienię. Chodź pod płaszczyk. Nic cię tam nie czeka strasznego pod płaszczykiem. Wujek logopeda. No ciężko widzę, żebyśmy teamfight przegrali. Ja jakaś super R K musi Tarica wejść.
the grave is
Antyheala miałem też złożyć, no tak, zapomniałem, powinienem teraz złożyć. Bo Varus, Varus ma w sumie, to chyba już nie muszę. Nie no, też się przyda. Nie mam ereczki. O Jezus, ta era. No trochę głupie shutdowny teraz oddajemy.
I'll get us through this.
Nie wiem, czy walczymy na ich stronie mapy. Ale Volibear jest na flance, więc możemy się w nią wbić. Musi slashować. O ja pierdzielę, dobra, ona się nie rusza w ogóle. <laughs> Widzieliście, ona się w ogóle nie rusza. Nie, zionięcie. A, bone plating.
Keep your distance.
Nie ma jeszcze A P tyle. Bone plating jest powalonym, jest granie go w tym. Dlatego moim zdaniem to było trochę głupie, że ta Irena na bota poszła. Dobra, smok, smok, no. Smok jest... A tu już jest Tarikson.
Life is my curse. Living is the cure.
A wrócą na mnie, czy coś? Dobra, dobra, no nie ma co, nie ma co ich gonić, jak my smoka przyjmiemy, nie? No właśnie, tam jest ping, tylko musi go wyczyścić. No musi sflashować, a nie wiem, czy on nie ma flasha. Sezonki nie ma, dobra, oddają. No to jest soul point dla nas. Dziesiątkę by się przydało wbić.
I forgive. No one else has to.
Cis, no Shyvanę powinien rozgryźć, tak mi się wydaje. Ale tak, ta bardzo lubi takie skirmisze też. Yy... Pędzę, pędzę. No to do, do góry, czemu w dół?
Stone and soul.
Pod płaszczyk, pod płaszczyk.
Dostała.
But I won't close my eyes.
Hmm, za głęboko trochę. No ale dzięki temu zabiliśmy tą Vayne, ale Varus umarł, więc tak whatever. Jak ją zestunujesz? Bardzo ładnie. Mogę tą duszę wziąć? Mogę. Chyba jakąś zgubiłem też tam z kogoś, chyba z Yuumi. Z kota powinno chyba dziewięć dusz lecieć, nie? Znaczy nie, no fajny ten, ten slow jest fajny, to, że się ten graf stakuje, to jest spoko, ale strasznie Lethality opóźnia, bo nie wiem co teraz, no ja chyba dalej Lethality składam. Chcemy to rozpierdzielić?
Death doesn't give you stories.
Pod płaszczyk. Oh, will tremble.
Has destroyed
Dwie duszki z tego lecą, nie? Z Reda też lecą dwie duszki. Bij to, misio.
It is nice not to be in categories.
Jedna? No, ze smoku widocznie dwie. O, ale dwa co? No ale już tego nie wygrałem. Kiedy oni w ogóle... Fizz tak spuszował topa? Nikogo tam nie było?
I don't know how to comparison. I wish I could
Ten w tą wieżę napierdzielę. Fajny zasięg, nie? Wykrzyknik zasięg chyba. O jest, nikt niczym nie trafił. Nie wiem, czy ja chcę tego inhibitora niszczyć. Pod płaszczyk, pod płaszczyk. Ma na sekundkę pod płaszczyk. A cofnę, mam dużo pieniążków. Eee, Varus to ma na anty-ward, ale też to składam na pewno. Przynajmniej jest za dobrze, żeby go nie składać.
Light should teach us not to fear the dark.
Chyba że coś innego składają. No nie wiem, ta Atena dalej jest opcją, ale nie mają tyle magicznych obrażeń, żeby chyba Atenę składać. Chociaż ta Shyvana jest i ten, Synda to może dobra by była. No takie długie walki, to patrzcie, że mu zaraz tego z ugryzienia weźmie. No jak nie, nie wykastał tego drugiego ugryzienia. Tak długo wystał, no.
Out of the lantern, hell came with me.
No, mam dół ciężki tą markę zagrać. Właśnie, też się wszyscy w ich bazie bijemy i to możemy spokojnie strollować. Masz ją? Masz. Ładnie, next level Fizz. Czemu to? Serio nie mogłem trafić film? Ja bym go nie niszczył. To jest za wcześnie, żeby niszczyć inhibitor. O, dostała! No to nie żyje. Dobra, może nie, bo Taring stoi obok. O ja pierdzielę.
Dobra. <laughs> Nie. Dobra, bawimy się. Dawaj duszę przynajmniej sobie ten.
Wanna kill me?
Miniony, pomóżcie mi!
Get in line.
Anty-heal, guys. Co jest do anty-heala? Po prostu... Nie wiem, jakoś strasznie mało zadaliśmy tej. Dalej możemy wpieprzyć, może trzeba było wziąć ten inhibitor jednak. No. No ja mogę tu podejść, ale no nie, no nie podchodzę, nie uratuję tego, przecież ile ja biję z tyłku? sto sześć, sto sześćdziesiąt. Mógłbym inhibitor ewentualnie zrobić, na pewno robią tego barona. Nie wiem, czemu misio tego nie próbuje kraść, ale...
Those trapped in darkness.
Co ja mogę zrobić, żeby być bardziej użyteczny? Ta Atena jest spoko. A, Soula mamy oceanicznego, dobra, dobra, dobra. No to trzeba iść tu. Mój ping tu stoi jeszcze. Ale jesteśmy w stanie ją znukować tak przed ulti Tarika, no. Jesteśmy, tylko musimy wszystko połączyć, bo ona nie ma resistów, w ogóle nie ma Witsenda.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Dobra, oni oddają tego Soula z tego co widzę nawet, chyba że to jakiś Tarik jest. No ja Merki trochę głupią się teraz bić. No znowu za głęboko ten Fizz. Ona nie ma zoni, a coś takiego robi. To są te buildy z tym naszym stufem, że to jest idiotyczne. Gracz na Vayne? Na full A P Syndrę, full A P Shyvany. Po co ty grasz ten on-hit build? To w, w kogo chcesz Tarika bić? No teraz się nie ma sensu tu bić. No nie wiem, tak mi się wydaje, czy to nie jest zły, ale no właśnie nie, nie victim, o.
By the forces of darkness?
Musi mieć po prostu jak najwięcej A P, żeby znukować tą Vayne, a nie jakieś on-hitki se robić. Żyje jeszcze. W takim ciasnym pomieszczeniu się bić, to nie jest tak drogo. O nie, to już jest dupa, jak nam to umarło. Jak to nie trafiło do kota? Boarus, gdzie ty idziesz? Ale czemu on już do tyłu, do tyłu poszedł? Przecież to było pewne, że uciekamy. Jak nam już ta Irelia umarła.
Too hard, too hurt, too changed.
Jeszcze to wpieprzymy jakoś.
If you're not too much of something,
No złożę tego antyheala, no bo ja... Ale R K aplikuje? Tak, R K aplikuje, to się opłaca wziąć. No, ten się odpalił znowu. Nie wiem, co to było. Nie, nie wiem, co ci ludzie robią.
my best life. Come on, Sunday.
O. <laughs> Poka pokaz gwiazd chyba po prostu. Skąd ona, czemu ona z pleców znowu wykastowała spela ta Vayne?
I forgive. No one else has to.
No to mam wziąć full H P zaraz. No, to jest przegrane. Za ile wstaje ten miś? Za pięć sekund. Red. <laughs>
Thought I was wrong.
O, bone plating.
I don't carry this.
Jeszcze Ignite'a masz z tyłka? No nic, to przegrane, no. Może trzeba było wziąć ten... Znaczy nie widzę, że, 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 że przez to, że nie wziąłem tego inhibitora, po prostu pojedynczo się biliśmy i tyle, no i przegrane. Ale kupa taką grę przegrać, nie? Reportujcie. <laughs> Czego? Mnie pewnie ten public chce zreportować. Kogo znowu? Możecie napisać, kogo byście zreportowali w tej grze, bo ja w sumie nie wiem. Ale walone wełnę.